Witajcie moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z recenzją książki Mii March, Klub filmowy Meryl Streep, książka, którą kupiłam, tak jak pamiętacie zapewne z Book Haulu na promocji bodajże w Tesco czy w Realu. Zapłaciłam za nią chyba piętnaście złotych. No coś koło tego, około piętnastu złotych. Tak wygląda okładka, może bliżej. Jak nie widać jakoś mocno dobrze. Książka, słuchajcie, zainteresowała mnie samym tytułem. Ze względu na ten tytuł właściwie ją kupiłam. Nie patrzyłam nawet dokładnie, o czym jest. Domyślałam się mniej więcej, ale, ale rzeczywiście nawet nie sprawdzałam, nie sprawdzałam opisu z tyłu. Książka opowiada o trzech siostrach, dwóch rodzonych, jednej ciotecznej, które w dzieciństwie przeżyły, przeżyły tragedię, dlatego że w wypadku samochodowym zginęli rodzice i, i ojciec jednej z nich. Znaczy rodzice, rodzice tych sióstr i ojciec właśnie, ojciec tej siostry ciotecznej. I wszystko zaczyna się właśnie w tym momencie, kiedy dowiadujemy się o tej tragedii. Następnie, następnie są trzy rozdziały, w których jest omawiana sytuacja każdej z tych sióstr po tam wielu latach. Wszystko zaczyna się bodajże od kogo? Zaraz zobaczymy. Od Isabel Nash MacNeil, to jest dziewczyna, której opisywane jest małżeństwo z chłopakiem, którego poznała w wieku szesnastu lat i którego kochała od szesnastego roku życia. Niestety na samym początku już się dowiadujemy, że została przez niego zdradzona i zaraz właśnie po tej zdradzie swojego męża zostaje dosłownie wezwana do ośrodka, do gospody, którą prowadzi jej ciotka, pod której opieką została właśnie po śmierci rodziców. Ciotka, która nazywa się Loli. Loli Weber chyba? No nic, nie pamiętam. Chyba, w każdym razie Loli się nazywa. Została wezwana właśnie przez nią do swojego ośrodka. Zaraz właśnie po tym, jak dowiedziała się, że mąż ją zdradza. Kolejny rozdział zaczyna się od, um, od June. Zaraz wam powiem. Tak, kolejny rozdział zaczyna się od June Nash, która um, tam w młodym wieku, bo chyba w wieku dwudziestu lat zaszła w ciążę z mężczyzną, którego znała dosłownie dwa dni. On potem zniknął z jej życia całkowicie, nie dało się go odnaleźć. Um, I opisywana jest właśnie jej sytuacja finansowa, jej sytuacja życiowa. Zajmuje się małym chłopcem i właściwie jest sama, nie ma nikogo. I następnie przechodzimy właśnie do Kat Weller, która jest córką ciotki Loli.
która bez przerwy właśnie przebywa z nią, pracuje w ośrodku, w tej gospodzie, zajmuje się przyjezdnymi i tak dalej. I wszystko właściwie, cała akcja zaczyna się w momencie, kiedy kobiety zebrane przy jednym stole dowiadują się, z jakiego powodu ciotka zawołała ich do swojej gospody. Tutaj zaczyna się cała akcja i w związku z powodem, dla którego zostały wezwane, rozpoczyna się kilkumiesięczne bodajże, nawet już nie kilkatygodniowe, tylko kilkumiesięczne oglądanie filmów z udziałem Meryl Streep. I to jeśli chodzi o fabułę podstawową. Potem rozgrywają się losy po kolei tych trzech, czterech właściwie kobiet, jak one sobie radzą ze swoimi sytuacjami, każda ze swoją, co dzieje się dalej z ciotką. I wszystko to jest osnute właśnie wokół oglądania, tradycyjnego oglądania wieczorami filmów z Meryl Streep. Tutaj na samym początku książki jest program, tego może nie być widać, program klubu filmowego. Przeczytam Wam, co tutaj jest po kolei. Co się wydarzyło w Madison County? Diabeł ubiera się u Prady, Mamma Mia, Zgaga, W obronie życia, Sprawa Kramerów, Pocztówki z nadkrawędzi, To skomplikowane, Pożegnanie z Afryką, Julie i Julia. I słuchajcie, podstawowym plusem przeczytania tej książki było to, że obejrzałam pięć z tych dziesięciu filmów, których wcześniej nie widziałam z udziałem Meryl Streep, a Meryl Streep po prostu uwielbiam, więc naprawdę miało to duży sens pod tym względem. Obejrzałam, Co się wydarzyło w Madison County, Zgaga, W obronie życia, Sprawa Kramerów i Pocztówki z nadkrawędzi. Pozostałe filmy znałam. Także tych pięć filmów sobie obejrzałam, resztę właściwie szczerze mówiąc odświeżyłam, bo za każdym razem jak dochodziłam do rozdziału, w którym było oglądanie filmu, zaraz siadałam i nagle, najpierw oglądałam film. Także przeczytaniu tej książki towarzyszyło obejrzenie dziesięciu filmów z Meryl Streep. I tutaj, słuchajcie, tak naprawdę kończą się pozytywy, jeśli chodzą, chodzi o tą książkę, bo naprawdę się zawiodłam, spodziewałam się czegoś dużo lepszego. Żadnych zarzutów, jeżeli chodzi o język, żadnych zarzutów, jeżeli chodzi o styl, sposób prowadzenia dialogu, nic z tych rzeczy, wszystko było w porządku, tylko po prostu no może trochę przesadziłam, bo sam tytuł zwyczajnie nastawił mnie na coś świetnego, a zwyczajnie za bardzo się nastawiłam. Książka mogła być napisana w lepszy sposób. Pomysł z klubem filmowym Meryl Streep jest świetny i ym, może właśnie dlatego, że jest taki świetny, jestem zawiedziona, że został tak słabo wykorzystany. One tutaj po każdym filmie omawiały go bardzo Nie no, przesadzam, nawet nie powiem szczegółów, po prostu omawiały ten film, omawiały problemy w nim e, zawarte, odnosiły w jakiś sposób te, e, te zagadnienia do swojego własnego życia. I właśnie to jest coś, co mi bardzo przeszkadzało, bo zupełnie jakby autorka na siłę chciała wpleść w zwykłą książkę na temat losów czterech kobiet coś wyjątkowego. I owszem, można było to zrobić i można było to zrobić w świetny sposób, ale tutaj niestety jest to zrobione w sposób dosyć sztuczny. Tak jak same historie tych kobiet są bardzo ciekawe, są fajnie napisane yy, i stanowiłyby dużo ciekawszą lekturę właśnie bez wplecenia samej Meryl Streep do tego wszystkiego. No tak niestety właśnie z tym wątkiem y, autorka sobie całkowicie nie poradziła. Rozmowy były naprawdę bardzo sztywne między nimi. Momentami miało się wrażenie, że niektóre fragmenty, niektóre wątki w fabule zostały do niej na siłę wprowadzone właśnie po to, żeby można było w jakikolwiek sposób odnieść fabułę do, do filmów. Także mimo wszystko, mimo to, że nastawiłam się właśnie pod tym kątem na tą książkę, to to właśnie było coś, co mi się najbardziej nie podobało. Dużo lepsze były właśnie fragmenty, w których nie było ani, ani trochę mowy o tych wszystkich filmach. No także niestety. Mm, powiem Wam tak, jeżeli uwielbiacie Meryl Streep i mielibyście przeczytać tą książkę ze względu na właśnie na sam tytuł, tak jak ja to zrobiłam, to nie polecam Wam tej książki. Będziecie zawiedzieni, zawiedzeni sposobem, w jaki wątek został wykorzystany. Jeżeli natomiast lubicie książki takie lekkie do, do poczytania, takie zwykłe, obyczajowe, kobiece i tak dalej, no to jak najbardziej jest to lektura dla Was. Można spokojnie sobie posiedzieć, przeczytać to w kilka wieczorów. Ja to, znaczy w kilka wieczorów, właściwie można w dwa, trzy tak naprawdę. Ja czy to czytałam dosyć długo, bo nie miałam akurat czasu, więc trudno mi powiedzieć. Książka ma czterysta dwadzieścia siedem stron, taką czcionką. Także dosyć jest to mała czcionka, ale da się przeczytać szybko. No i cóż, właściwie mogę Wam więcej powiedzieć. Świat Książki, jeśli chodzi o wydawnictwo. Um... Autorka, z tego co tutaj widzę na opisie okładki, ma y, specjalny sentyment do tego typu, y, do tego typu zagadnień, bo y, kolejnym nakładem Świata Książki ma się ukazać powieść Poszukiwany Colin Firth. Także być może po prostu uwielbia, uwielbia angielskich aktorów. No, także jeżeli chodzi o tą książkę, to Wam ją polecam pod tymi warunkami, pod którymi przedstawiłam i, i cóż, to by było na tyle, słuchajcie. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam Was na oglądanie kolejnych recenzji i, i dziękuję Wam za komentowanie, subskrybowanie i trzymajcie się. Pa, pa.